Ja to zacznę nagrywać. Gra z wallhackiem, tak właśnie wygląda. I jeszcze jakiś złoty ma makacz. Ale kolor ma złoty. Patrz, widzisz? Ty też to masz.
I'll ride along. I'll take passenger.
Halo.
No, halo.
Kapsul, ty go słyszysz?
Nie, bo ja zacząłem nagrywać.
Ile ty masz ramu?
Ja?
No.
32.
Co? Ja mam 8.
Ja mam na telefonie tyle, co u mojego taty na kompie.
Bardzo szybki komputer.
Czyli?
Pół giga. A wy PS-y mają jeszcze mniej.
To ja mam na telefonie 6.
A.
Mi się tu świat kończy, Popo, nie wiem jak u ciebie.
To masz 3 razy więcej.
Słyszysz, Popo, mi tu się świat kończy, więc... Się
Gdzie ja nie jadę z tobą?
Ja jadę z tobą, tylko...
A, jadę. Dobra, Jezus, dobra, nieważne.
Bo mnie niebo spada, niebo spada.
Rozumiem sytuację. Ja jadę przez ludzkie lasy.
Ja ci spokojnie, ja ci powiem, kto jest za ścianą, jak będziesz chciał.
Dobra, zabezpieczamy cel. Jedziemy. Glibus będzie wgazowany zaraz.
Glibus, ty to oglądasz? Tutaj jest całe...
Tak.
Tutaj jakby w ogóle nie było nic. To jest pusto.
Bana ma zaraz.
Czekaj, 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 czekaj. Wolniej trochę, bo musisz się przyjrzeć.
A możemy w aucie siedzieć.
Chodź tu.
A miałem taki dzisiaj plan, żeby zacząć Uncharted przechodzić.
<laughs> O!
No miałem, taką myślą się dzisiaj obudziłem i nie wyszło, nie wychodzi na razie, ale może wieczorem.
Właśnie się obudziłem, pomyślałem, trafię najlepszą ikonę w grze.
Patrz! Widzisz, Glibus?
I miałem rację.
Popatrz się na mnie, Glibus. Ja nie widzę tych pociągów tutaj w ogóle.
No patrz.
Tutaj jakby nic nie stało w ogóle tutaj. <laughs> Nie.
Źle idziesz.
Piotr, musisz mi zamalować. Czekaj, ja jak zasprayuję? O!
Idź prosto, prosto.
Muszę sprayować. Ja niewidomy idzie.
Czekaj.
Niewidomy, siadaj.
<laughs> Ja jestem właśnie przewidzony.
Idealny. Ouu, ale jadę.
Wszechwidzący.
Przejadę, przejadę.
Przewidzony.
Co to robi mój brat?
Co robi?
Co? Piotr, nie wiedziałem, że masz brata.
Gdzie lecimy? Do strefy chyba.
Co to mój brat robi? Brat Majduka.
Co tu robi mój brat?
<laughs> Widzę, typ.
Kapsuł ze złotym kałachem.
Weź się zatrzym. Ja wykorzystam moje umiejętności.
Wykorzystaj zdolności telepatyczne. Ja się zaparkuję. Czyli co ja mam? Ja mam... Aha, MP7, to ja wolę kałacha tu.
Co jest?
<laughs> Auto. <laughs>
To jest auto?
To jest auto, okej?
To jest auto!
Czekaj, no, masz spraya.
Tak.
A mi nie daje nic spray. O!
No tu jest auto, gościu.
To jest broń!
Ciężarówka.
Ja widzę.
Ciężarówka.
Jak?
To trzeba do niej wejść.
No to jest ciężarówka.
No bo...
Może od drugiej strony.
A to od przodu powiedzieć.
Od drugiej strony, ja tu stoję w środku.
No i tutaj.
Czy ja to mogę nagrywać?
Ja to nagrywam już. Spokojnie.
Dawaj, tam jakiś gościu jest na minimapie, walimy.
Ja nie potrzebuję minimapy.
Czekaj, najpierw rezujemy gliwę.
Ja mam całą mapę wszędzie.
Gliwu, chcesz być rezowany?
Tak.
Właśnie mam hajs.
Chcę być wysłany.
Okej. A ty masz, dobra, myślę, że...
Co jest?
To ty masz, no.
<laughs> O.
Skocz, skocz.
Ej, ej, to widzę.
Kurde. No nie.
Widzę.
Tak, takie rzeczy to ja widzę.
Taki dziurawy jest. O! Widzę typa! Widzę typa! Idzie po schodach! Na górze jest, na górze.
A co?
<laughs> Po klatce
Ląduje na
To dawaj do
schodowej.
górze.
niego. Dawaj do niego, dawaj do niego.
Ej, gość jest na dachu jeden.
Schodzi tu?
Dwóch!
No mówiłem ci, mówiłem ci.
Dwóch jest na dachu. Trzech!
To jest jakiś lód. Gdzie ja wbiłem?
Ale dostałem.
Tu jest P90, ja ją biorę.
Łeb.
MP7? Ammo? M13? Jeszcze te rzeczy.
Tutaj, Jezus.
Siema, Raptor.
Ale tu karabin.
Czekaj, ja chcę po klatce schodowej. Tu jest, tu jest. Patrz, ja widzę wszystko.
Klatka schodowa.
Wszystko? Patrz. Popo, widzę.
Ciekawe, kim był ten schodów.
Tu nie ma dla mnie schodów.
No.
Nie ma tu dla mnie schodów. Ja widzę aż do sufitu. Jak ktoś tu zejdzie, to ja ci powiem.
Dobra.
Dla mnie nie ma czegoś takiego jak schody.
To nagranie...
U mnie jest tylko sufit.
Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
By tu wbijam na górę, dobra, jestem sam, to ja może zejdę.
Nóż do rzucania.
Najlepsza broń.
Ja gościa zniszczę nożem do rzucania.
Później zobaczą moje nagranie i mi dadzą bana. Permanentnego.
Panie. Gdzie ty jesteś, Raptor?
Ej, bo teraz to widzę same chmury. Widzę cień kogoś.
Cień.
Cień przez ścianę.
To wygramy jeszcze.
Czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdzę jeszcze.
Wiedziałem o robocie.
Tu już jest, to są już drzwi.
Ja ich nie widzę teraz. Ale widzę, widzę!
Otwieram.
Tu jest!
O Boże, typy, typy, nie! Rzuciłem mu mołotowa na wieżyczkę.
Typy, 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 typy,
Ja ci mogę mówić,
Pali
typy, nie wiem.
gdzie on jest.
mu się wieżyczka. Pali mu się wieżyczka ogólnie.
Na lewo.
Bo ale ja się nie biję, on mnie obił.
Poczekaj tu, poczekaj tu, oni...
Ja tam wchodzę już do was.
Masz kewa?
Jak oni zaczną biec, to ja ci powiem, kiedy strzelać.
Masz kewa? Nie masz.
Mam 4. Znaczy 2.
Kapsie, ja mam tam wchodzić?
A!
Mam wchodzić do góry?
Nie! Od góry!
Daj mi tego.
Ja
Daj mi
Uciekamy na dół, na dół, na dół, na
jestem, jestem.
tego kewa. Daj mi tego kewa.
dół, na dół, na dół. Czekaj. Masz. Jednego czy dwa? Gdzie ty jesteś? Się podzielili.
2. No.
Czekaj.
Czekaj.
Bo on jest gdzieś tam.
Jak słyszę to za ścianą.
I on jest tutaj. Widzi, ja...
Chodźcie na kucaku.
On jest tutaj.
Czy ja mam znaczniki przez ścianę też? A nie, schody zaznaczyłem.
Tak.
Tak, <laughs> patrz to...
Nie ma tu nic.
Nie, on... Kurde.
On tam w wieżyczce stał poprzednio.
Gdzie jest?
Po prawej była wieżyczka od tego miejsca. Strefa!
Kapsie, gdzie mam iść? Gdzie?
Strefa!
Boże!
Ja nie widzę strefy w ogóle. Na mapie.
Nie! Po mnie przyjechali? O nie, jadą po mnie.
Shit! Jezus!
Powaliłem jednego.
Oni mnie też powalili.
O, zbiłem jednemu kewa.
Strefa!
Nie, strefa!
Strefa!
Ja ginę. Ja zginę od tej strefy też. O nie, no koledzy, nie żartujmy sobie.
To nie.
Ma ktoś gulag?
Koniec.
Przecież byłem tak blisko, ta gra jest do wywalenia.
A dobra, bo jest nagranie. Ja...